W 29. kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy mistrz Polski Raków Częstochowa podejmował najlepiej punktujący zespół w 2024 roku, a więc Górnika Zabrze. 11. minuta gry, fantastycznie Kapralik do Rasaka, ten do Enaliego, Enali, my już znamy jego szybkość, jest w polu karnym Enali, kto tu interweniuje? Dawno niewidziany w Ekstraklasie Duszan Kuciak, tak jest, to nie jest pomyłka, transfer medyczny. W ostatnich godzinach przed meczem Duszana Kuciaka, który został wypożyczony do Rakowa z Lechii Gdańsk, bo kontuzjowani są dwaj bramkarze mistrza Polski, Kovačević i Sahinović. 25. minuta gry, Stratos Svarnas trafia w słupek, a dobitka Papanikolaou niecelna. W przypadku zwycięstwa Górnika Zabrze miną piłkarzy Jana Urbana Raków w tabeli. Teraz to gospodarze próbują wyjść spod własnej bramki. Błąd Papanikolaou, Enali szybszy od Duszana Kuciaka i Tomasz Musiał wyciąga czerwoną kartkę. Fatalny debiut doświadczonego golkipera. Enali był pierwszy przy piłce, ale mamy analizę VAR. Tomasz Musiał zostaje wezwany do monitora i jest pytanie, czy tu bramkarz Lechii dotknął zawodnika Górnika Zabrze. Ostatecznie zmiana decyzji, cofa czerwoną kartkę sędzia Musiał. Nie ma też rzutu wolnego dla Górnika Zabrze. To już fragmenty drugiej części gry i w końcu do ataku ruszają gospodarze. Otieno. Otieno w polu karnym, Otieno, piłka obok bramki strzeżonej przez Daniela Bielicę. Kolejne minuty to kolejne ataki mistrzów Polski. Otieno, wydawało się, że ta piłka jest stracona, przejmuje ją jednak Tudor do Crnaca. Świetnie zrobił to Crnac, przełożył Szcześniaka, ale strzał już Chorwatowi nie wyszedł. Raków zaczyna zyskiwać naprawdę sporą przewagę. Crnac do Yeboaha, ten oddaje piłkę do Ante Crnaca i teraz kapitalna interwencja Daniela Bielicy. 4 gole Ante Crnaca na wiosnę, ale piątego nie było. Papanikolaou kontra Czyż, pada Czyż we własnym polu karnym. Kopnął go w twarz Papanikolaou, a że miał już na koncie jedną żółtą kartkę Grek, to druga żółta oznaczała dla niego kartkę czerwoną, a więc Raków od 58 minuty grał w osłabieniu.
Niby tylko 10 gospodarzy na boisku, ale oni wciąż myślą tu o 3 punktach. Jean Carlos Silva do Bartosza Nowaka, Bartosz Nowak do Crnaca. Wydawało się, że to po prostu musi być bramka, ale po raz kolejny znakomitą paradą popisuje się Bielica. To jest człowiek, który zostaje bohaterem Górnika Zabrze. W końcówce to goście ruszają do ataków. Pacheco, Pacheco zza pola karnego. Piękne uderzenie pomocnika Górnika Zabrze, ale też uderzenie niecelne, nie musiał tu interweniować Kuciak. Znowu Pacheco, Pacheco strzela, broni Kuciak. Ostatecznie ta piłka wybita na rzut rożny przez Rakowicana. Janża podchodzi do piłki i zagrywa ją do Musiolika! Coś niesamowitego! Górnik Zabrze prowadzi 1-0. Szaleje Lukas Podolski. On dziś nie mógł zagrać w tym meczu, bo wciąż jest kontuzjowany. Ale grali inni, strzelali inni, a konkretnie Sebastian Musiolik. Były piłkarz Rakowa Częstochowa. Ostatni gwizdek sędziego głównego w tym meczu. Ogromna radość gości. Raków pokonany po raz pierwszy na własnym boisku w tym sezonie. Górnik jest, uwaga, na czwartym miejscu w tabeli. Tak jest, piłkarze Jana Urbana tuż za podium. 4 punkty straty do lidera. Górnik jest w grze o Mistrzostwo Polski. Raków Częstochowa zajmuje 6. pozycję. Raków Górnik 0-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.